Biegle, podetnę cię, jak będziesz wiał. A twój spryt będzie leżał gdzieś odlegle odłogiem. Ech, w tym schronie, co zwiesz nałogiem. Może wokół okien zaświeci się coś jak słońce W witrażu.
Uparła się na ten się opłaciło.
Nie będę czekał na wirażu. Ty mój korsarzu, ja mam na sobie nie jeden zarzut, a dla kurażu
Są świetne. Spójrz na to. Nieźle.
lubię sobie kokosowych drażów zarzucić. A ty to lubisz smucić, lubisz mówić, jak to jest wyjść na ludzi. A ja wzdłuż drutu widzę gum i druci i niezłe buci.
Każdy jest warty 250.
Mam nadzieję, że bezmyślność i nieporadność tą niedorzeczność ktoś ukróci szybko.
Kolejne
Nie będę mówił o tym, jak jestem.
Popatrzcie i kolejne.
Potrafię ja potrafić gestem poprawić i pokazać,
To jest warte 500.
że nie chcę już popełniać przestępstw. Nie ma co gadać, nie ma co się obrażać. Hej, wskocz na backstage.